Córko światła, zbliżam się teraz, ponieważ okres, który otaczał twoje celibat, cicho dobiega końca. Jest osoba, która z czcią obserwuje twoje serce, pragnąc być twoim pierwszym w nowym cyklu i twoim ostatnim w historii, której nic nie złamie. Nic z tego nie jest przypadkiem. Wszystko pulsuje w idealnym czasie Najwyższego. Widziałem każdą noc, w której zastanawiałaś się, czy cisza była karą czy przygotowaniem. Słyszałem twoje modlitwy bez słów, te, które spływają przez pierś, gdy nikt nie widzi. Niebo nigdy się od ciebie nie oddaliło, jedynie prowadziło cię ścieżką, na której dusza musiała dojrzeć przed spotkaniem. Nie zostałaś odsunięta od miłości, zostałaś ochroniona. Podczas gdy inni oddawali się płytkim połączeniom, ty byłaś strzeżona dla czegoś, co wymaga głębi, oddania i prawdy. Twoje serce musiało nauczyć się rozpoznawać to, co prawdziwe, zanim zostanie ponownie dotknięte. Jest ktoś, kto odczuwa twoją obecność, nawet nie znając cię jeszcze w pełni. Ta osoba nosi w duchu pragnienie nie posiadania cię, lecz kroczenia u twego boku. To, co czuje, nie rodzi się z braku, rodzi się z rozpoznania. Zwracaj uwagę na powtarzające się znaki, na nieprawdopodobne spotkania i na słowa, które docierają do ciebie bez logicznego wyjaśnienia. Niewidzialne porządkuje szczegóły, których twój umysł jeszcze nie obejmuje. Nic nie będzie wymuszone, bo to, co pochodzi od Boga, płynie bez presji. Zmieniłaś się i dlatego miłość, która się zbliża, również się zmieniła. To już nie jest intensywność chwilowa, lecz trwałość. To nie są puste obietnice, lecz stała obecność, nawet w trudnych dniach. Ta osoba nie przychodzi, by konkurować z twoimi ranami, lecz by je uhonorować. Nie prosi cię, byś była mniejsza ani byś się ukrywała. Przeciwnie, rozpoznaje twoją siłę i nie boi się jej. Wiem, że część ciebie wciąż boi się zaczynać od nowa. Przeszłość zostawiła ślady, a serce nauczyło się chronić. Ale wiedz, nowe nie przypomina tego, co cię zraniło, ponieważ nie jesteś już tą samą kobietą. Niebo zsynchronizowało czasy, po cichu uleczyło emocje i zamknęło drzwi, które upierałaś się trzymać otwarte. Teraz coś innego zaczyna się poruszać, uczucie, które rośnie powoli, lecz ma głębokie korzenie. Będziesz wybierana każdego dnia, nie tylko w chwilach dobrych. To połączenie nie opiera się na grach ani na ciągłych wątpliwościach. Utrzymuje się na prawdzie, szacunku i wspólnej woli pozostania. Gdy dojdzie do tego spotkania, poczujesz spokój, zanim poczujesz namiętność. Twój duch rozpozna wcześniej, zanim serce zrozumie. Tak objawia się miłość prowadzona przez boskość. Nie spiesz się ani nie zamykaj. Po prostu pozwól, aby przepływ podążał swoim biegiem. To, co jest ci przeznaczone, nie przemija, nie gubi się i nie przychodzi za późno. Samotność, która towarzyszyła ci tak długo, tworzyła przestrzeń.
Przestrzeń dla miłości, która nie narusza, lecz zamieszkuje. Która nie pochłania, lecz buduje. Nie będziesz musiała błagać o uwagę ani wątpić w swoją wartość. Ta osoba przychodzi z jasnością, nie z zamętem. Z czynami, nie tylko ze słowami. Zauważ, jak wszystko wokół zaczyna się reorganizować. Ludzie się oddalają, rutyny się zmieniają, myśli się przekształcają. To nie strata, to przygotowanie. Niebo nie łączy dusz z kaprysu. Gdy dwie drogi krzyżują się pod moją opieką, istnieje cel, nauka i wzajemny wzrost. Nic nie zostanie zmarnowane. Zaufaj temu, co czuje twoje serce, gdy jest w pokoju. Nie niepokój będzie znakiem, lecz spokój. Tam, gdzie jest nadmierny pośpiech, to nie ja prowadzę. Zostałaś wybrana, by żyć miłością całościową, a nie fragmentaryczną. Miłością, która szanuje twoją duchowość, twoje marzenia i twoją najgłębszą istotę. Pozostań uważna, lecz spokojna. Czas oczekiwania się rozpuszcza, a to, co wydawało się odległe, zaczyna się zbliżać w sposób łagodny, niemal niedostrzegalny. Ja wciąż tu jestem, prowadząc każdy krok, dotykając niewidzialnego, aby widzialne objawiło się we właściwym momencie, ponieważ to, co ma się wydarzyć, nie jest jedynie spotkaniem. To początek czegoś, co wciąż jest zapisywane i nie kończy się tutaj, bo kolejne objawienie już porusza się w ciszy, czekając na dokładną chwilę, w której twoje serce będzie gotowe przyjąć to, co przychodzi bez zapowiedzi, lecz zawsze było ci przeznaczone, jeszcze zanim zdałaś sobie z tego sprawę, że coś w tobie już wyczuwa, że powietrze jest inne. Odpowiedzi zaczynają się zbliżać bezszelestnie. Niebo dotyka twoich dni drobnymi, niemal niewidzialnymi znakami. Twoje serce czuje, zanim rozum spróbuje zrozumieć. To nie niepokój, to łagodne i stałe wezwanie. Dusza rozpoznaje moment, gdy zmienia się pora. To, co było ciszą, zaczyna teraz pulsować. A ty jeszcze nie wyobrażasz sobie, jak bardzo to tobą poruszy. Ruchy zachodzą, gdy śpisz. Rozmowy w niewidzialnym są przeze mnie porządkowane. Decyzje zapadają poza zasięgiem twoich oczu. Gdy prowadzi boskość, nic nie jest improwizacją. Nawet opóźnienia były potrzebne, by cię chronić. Nie straciłaś czasu, zyskałaś rozeznanie. Teraz twój duch jest gotowy rozpoznać to, co wcześniej mogłoby pozostać niezauważone. Ta osoba niesie energię, która rozmawia z twoją. Nie będą potrzebne długie wyjaśnienia ani maski. Zrozumienie rodzi się w spojrzeniu i w ciszy. Jest szacunek, zanim pojawi się dotyk.
Jest troska, zanim padnie obietnica. Poczujesz bezpieczeństwo tam, gdzie wcześniej była wątpliwość. I to głęboko cię zaskoczy, bo pokój również potrafi być intensywny. Widzę, jak twój strach próbuje cię ostrzec. Nie przychodzi, by cię zatrzymać, lecz by ci przypomnieć. Nie musisz się zamykać, by nie cierpieć. Wystarczy zaufać temu, czego się nauczyłaś. Miłość, która się zbliża, nie powtarza dawnych wzorców. Przechodzi w innej częstotliwości, w innym rytmie. Nic nie będzie przyspieszone, nic nie będzie chaotyczne. Wszystko popłynie z jasnością i prawdą. Zaczniesz dostrzegać dziwne zbiegi okoliczności. Pojawiające się imiona, powtarzające się liczby. Odczucia bez wyraźnej przyczyny. Te znaki nie są przypadkowe. To przypomnienia, że jesteś na właściwej drodze. Niebo rozmawia z tymi, którzy nauczyli się słuchać. A ty nauczyłaś się w ciszy oczekiwania. Nawet wtedy, gdy myślałaś, że jesteś sama. Ta więź nie będzie ukryta ani niepewna. Rośnie w świetle, nie w cieniu. Nie zażąda, byś umniejszała swoją istotę. Przeciwnie, zaprosi cię do rozszerzenia siebie. Będziesz widziana, słyszana i wybierana. Nie tylko pożądana, lecz doceniana. I to dotknie uśpionych w tobie części, które uważałaś za już nieistniejące. Przygotuj się na emocje, które nie dezorganizują, lecz porządkują wszystko w środku. Poczujesz chęć troszczenia się, a nie ucieczki. Budowania, a nie testowania granic. Ta miłość nie przychodzi niczego udowadniać. Przychodzi dodawać, iść razem i trwać. I to całkowicie zmienia doświadczenie wszystkiego, co przeżyłaś wcześniej. Potrzebuję, byś zaufała procesowi. Nawet jeśli teraz nie rozumiesz każdego szczegółu. Nie wszystko zostanie objawione naraz, bo tajemnica również chroni. Gdybyś wiedziała wszystko, zniknąłby czar. A to spotkanie musi być odczute, nieprzewidziane. Każdy krok objawi się w idealnym czasie. Bez opóźnień i bez nadmiaru. Zauważ, jak twoje serce zaczyna się otwierać, nawet gdy jeszcze nie ma przed tobą konkretnej osoby. To znak, że obrony się rozpuszczają. Nie z powodu słabości, lecz uzdrowienia. Nie zamykasz się już jak dawniej, bo teraz wiesz, kim jesteś, a to, kim jesteś, nie akceptuje mniej niż to, co przygotowało niebo. Ta osoba również przeszła przez trudne procesy. Uczyła się na stratach, ciszy i pożegnaniach. Dlatego będzie potrafiła cię przyjąć. Bez naruszania i bez kontroli. Jest dojrzałość tam, gdzie kiedyś był chaos. I to tworzy między wami bezpieczną przestrzeń. Przestrzeń, w której miłość oddycha. I nie dusi. Gdy dojdzie do kontaktu, coś będzie inne. Nie będzie tej znanej presji pośpiechu, lecz spokój, który na początku wydaje się dziwny. Możesz nawet zdziwić się taką lekkością. Ale tak właśnie objawia się zdrowa miłość. Bez gier i bez niepewności. Jasność będzie pierwszym znakiem.
że to nie iluzja. Nie zostaniesz wezwana, by się zagubić, lecz by odnaleźć się jeszcze bardziej. Ta więź nie gasi twojej indywidualności. Szanuje twoją drogę i twoją wiarę. Jest sens w spotkaniu dusz. Nic nie dzieje się wyłącznie z pragnienia. Gdy dwie historie krzyżują się w ten sposób, to dlatego, że niebo na to pozwoliło. Pozostań uważna na wewnętrzne poruszenia, na to, co twoje ciało czuje bez wyjaśnienia, na emocje pojawiające się bez wyraźnej przyczyny. To twój duch rozpoznaje drogę. Nie ignoruj tej wrażliwości. To twoja busola w tym czasie. Miłość, która nadchodzi, nie krzyczy. Ona zapowiada się w ciszy. Nie wszyscy wokół ciebie zrozumieją. Jedni poczują zazdrość, inni zdziwienie. Ale nie musisz się tłumaczyć. To, co prawdziwe, nie wymaga obrony. Pozostań wierna swojej istocie. To, co nadchodzi, nie zależy od zewnętrznej aprobaty, lecz od twojego świadomego oddania i zaufania temu, co jest prowadzone. Ja nadal otwieram drogi, gdy ty żyjesz, porządkując spotkania, słowa i decyzje. Nic nie umyka opiece Najwyższego. Nawet to, co wydaje się małe, ma znaczenie. Wchodzisz w nowy rozdział, który nie może być jeszcze w pełni ujawniony, bo coś właśnie ma się wydarzyć, co zmieni sposób, w jaki rozumiesz miłość i to, co ma się za chwilę ujawnić, nie przychodzi z hałasem. Przychodzi jak szept, który uparcie pozostaje. Poczujesz zmianę w sposobie, w jaki patrzysz w przyszłość. Plany, które wcześniej nie miały sensu, zaczynają się pojawiać. Nie jako fantazja, lecz jako coś możliwego. Twoje serce zaczyna wyobrażać sobie bez lęku. I nie wynika to z braku, lecz z pozwolenia, które w końcu sama sobie dałaś. Jest jeden ważny szczegół, który jeszcze nie został pokazany, bo wymaga dojrzałości, by go zrozumieć. To spotkanie nie wydarza się przez emocjonalny przypadek. Przychodzi w zgodzie z celem i misją. Nie łączycie się jedynie przez miłość, lecz przez wzajemny wzrost, przez duchowe i emocjonalne wsparcie, przez coś, co wykracza poza to, co oczywiste. Zauważysz, że twoje modlitwy się zmieniły. Nie proszą już o cokolwiek. Proszą o prawdę, pokój i trwałość. I to zostało wysłuchane w niebie. Gdy zmienia się prośba, zmienia się też odpowiedź. Dlatego to, co się zbliża, jest inne. Nie przychodzi, by wypełniać pustki. Przychodzi, by iść obok. Czekanie nie było po to, by wystawić twoją cierpliwość na próbę. Było po to, by wyostrzyć twoją percepcję. Teraz widzisz znaki tam, gdzie wcześniej je ignorowałaś. Czujesz ostrzeżenia tam, gdzie wcześniej się gubiłaś. Twoje rozeznanie stało się ochroną. I to całkowicie zmienia zasady gry. Miłość, która nadchodzi, nie zwodzi.
Bo ty już sama siebie nie zwodzisz. Coś jest przygotowywane we właściwym czasie. Rozmowa, która jeszcze się nie odbyła. Decyzja, która jeszcze nie zapadła, lecz już kształtuje się w niewidzialnym. Nic nie będzie impulsywne ani niedojrzałe. Wszystko dzieje się z intencją. Nawet pierwszy kontakt niesie znaczenie, które zrozumiesz dopiero później. Czasem możesz odczuwać lekki dyskomfort, jakby coś miało się zmienić. I rzeczywiście, głębokie zmiany rzadko zapowiadają się wcześniej. Po prostu zaczynają się ujawniać. W sposobie, w jaki czujesz, w tym, czego już nie akceptujesz i w tym, czego zaczynasz pragnąć. Ta osoba nie przychodzi, by zająć puste miejsce. Przychodzi, by dzielić pełną przestrzeń. Dlatego nie ma pośpiechu, jest stałość. Weź buduje się w obecności, nie w przesadzonych obietnicach. Poczujesz stabilność, zanim pojawi się intensywna pasja. I to będzie dla ciebie nowe, być może nawet na początku dziwne. Jest coś, czego jeszcze o sobie nie wiesz. Wersja ciebie, która budzi się w tym procesie. Pewniejsza, bardziej świadoma, pełniejsza. Ta miłość nie przemienia cię sama z siebie. Ona jedynie ujawnia to, co już było w tobie. Dlatego jej wpływ jest tak głęboki. Rozpoznajesz siebie w spojrzeniu drugiego. Bez potrzeby dopasowywania się. Niebo obserwuje, jak reagujesz na drobne próby. Codzienne wybory, granice, które stawiasz. Każda decyzja potwierdza, że jesteś gotowa. Gotowa na coś, co nie wyczerpuje, lecz wzmacnia. Nie wprowadza zamętu, lecz ukierunkowuje. I to jest teraz kluczowe. Być może poczujesz chęć oddalenia się od przeszłości, mentalnego domykania cykli. To nie jest odrzucenie, to zestrojenie. To, co nadchodzi, wymaga czystej przestrzeni, dostępnej energii i serca, które nie ogląda się wstecz, gdy nowe się zbliża. Nie zdziw się, jeśli niektórzy ludzie się oddalą. Nie wszystko wytrzymuje poziom, który osiągnęłaś. Niektóre połączenia należą do dawnych wersji i ty już się w nich nie mieścisz. To nie jest samotność, to przejście, a przejścia zawsze poprzedzają spotkania, które zmieniają wszystko. Nie będziesz musiała udowadniać swojej wartości. Zostanie ona rozpoznana bez wysiłku. Szacunek przyjdzie naturalnie, tak samo jak podziw. I to cię rozbroi, bo przywykłaś do walki, a teraz uczysz się przyjmować, bez winy i bez lęku. Jest coś bardzo konkretnego, co zostanie do ciebie powiedziane. Proste zdanie, lecz dotknie cię głęboko. Poczujesz, jakby czas się zatrzymał. To będzie jeden z najczytelniejszych znaków, że to nie jest przypadek. Zachowaj ten moment. Będzie ważny później. Do tego czasu dbaj o to, co czujesz. Szanuj swoje granice. Ufaj swoim przeczuciom. Są ze mną zestrojone. Nie idziesz na oślep, nawet gdy tak się wydaje. Każdy krok ma kierunek.
Nawet te, które wydają się zbyt małe. To, co jest przygotowywane, nie jest zwyczajne. Dlatego wymaga cierpliwości i ciszy. Nie wszystko może być teraz udostępnione. Nie wszystko powinno być jeszcze ujawnione. Jest rytm czasu, który trzeba uszanować. A ty jesteś bliżej, niż myślisz. Tak blisko, że zaczynasz już czuć, nawet nie wiedząc jeszcze dokładnie, co. Być może w niektóre dni obudzisz się z niespokojnym sercem, nie potrafiąc wyjaśnić źródła tego odczucia. To nie jest zapowiedź straty ani bólu. To duch reagujący na zbliżenie. Gdy coś ważnego zaczyna się poruszać, ciało odczuwa to wcześniej niż umysł. A ten niepokój niesie w sobie oczekiwanie. Nie strach, lecz ciche przygotowanie. Proste decyzje zaczną nagle ciążyć. Małe wybory zyskają inne znaczenie. To, co wcześniej wydawało się nieistotne, teraz nabiera wagi. Bo wszystko zaczyna się układać. Nie stajesz się zbyt wymagająca. Stajesz się świadoma. A świadomość całkowicie zmienia rodzaj miłości, na jaką pozwalasz wejść do swojego życia. Niebo obserwuje twoją wierność samej sobie. Za każdym razem, gdy mówisz i nie temu, co cię umniejsza. Gdy szanujesz swoje granice, budujesz drogę dla tego, co nadchodzi. Nic nie jest przyciągane słowami, lecz wewnętrzną postawą. A twoja postawa się zmieniła. Nawet jeśli jeszcze nie w pełni to dostrzegasz. Jest w tym spotkaniu ciekawy szczegół. Wydarza się wtedy, gdy nie szukasz. Gdy twoja uwaga skupia się na tobie samej, na twoim życiu, twoich projektach, twoim spokoju. Właśnie wtedy pojawia się to, co niespodziewane. Bo prawdziwa miłość nie konkuruje. Ona się dołącza, nie prosząc, byś porzuciła to, kim jesteś. Zauważysz, że dialog płynie inaczej. Bez wysiłku, bez potrzeby czegokolwiek udowadniać. Cisza nie będzie niewygodna, lecz kojąca. Pojawi się prawdziwe słuchanie. Po obu stronach. I to stworzy rzadką przestrzeń, w której dusza może oddychać. Nie przestrasz się, jeśli poczujesz chęć zwolnienia tempa, obserwowania bardziej niż działania. To wezwanie do obecności, nie do kontroli. Nie musisz teraz niczego prowadzić. Wystarczy pozwolić. To, co zostało zestrojone w niewidzialnym, doskonale wie, jak się ujawnić. W tym procesie coś w tobie się uzdrawia. Stare przekonanie o zasługiwaniu, dawny lęk przed porzuceniem, który zaczyna się rozpuszczać. Ta miłość nie aktywuje twoich ran. Ona je uspokaja. I to jest potężny znak, że droga jest bezpieczna. Zaczniesz dostrzegać ochronę w szczegółach. Opóźnienia, które omijają niewłaściwe spotkania. Cisze, które powstrzymują impulsywne wybory. Wszystko działa na twoją korzyść, nawet gdy wydaje się chaotyczne. Zaufaj, nic, co pochodzi ode mnie, nie ginie, ani nie zaprzecza samo sobie.
Być może poczujesz impuls, by zmienić rutyny. Miejsca, godziny, nawyki. Te poruszenia nie są przypadkowe. Prowadzą cię we właściwe miejsce, we właściwym czasie, gdzie coś może się wydarzyć. Niebo używa tego, co zwyczajne, by dokonać tego, co niezwyczajne. Ta więź nie rodzi się z idealizacji. Ona wzrasta w rzeczywistości, w codzienności, w prostym troszczeniu się, w stałej obecności. I to tworzy korzenie. To nie ogień, który pochłania. To płomień, który ogrzewa. Zauważ, że nie akceptujesz już okruchów, ani mętnych wyjaśnień. To nie sztywność, to jasność. Twoje serce poznało wartość całości, a całość jest w drodze. Dlatego płytkość straciła swój urok. Bez wysiłku, bez walki. Zachodzi wzajemne rozpoznanie. Jeszcze zanim dojdzie do fizycznego spotkania. Dusze dotykają się w niewidzialnym. Wymieniają znaki, korekty i pozwolenia. Dlatego czujesz, nawet bez konkretnych dowodów. Ta więź nie zaczyna się od dotyku. Zaczyna się od zestrojenia. Proszę, nie wyprzedzaj wydarzeń. I nie próbuj teraz wszystkiego rozszyfrować. Tajemnica jest częścią ochrony. Nie wszystko musi być zrozumiane. Niektóre rzeczy muszą zostać przeżyte. We właściwym czasie. Bez pośpiechu i bez niepokoju. Bo objawienie przychodzi warstwami. Możesz odczuć wezwanie do wycofania się, do słuchania więcej i mówienia mniej. To wyostrza twoją wrażliwość i wzmacnia intuicję. To, co nadchodzi, wymaga wewnętrznego słuchania, nie zewnętrznego hałasu. Dlatego cisza jest teraz sprzymierzeńcem, a nie brakiem. Zbliża się ważny wybór, nie między ludźmi, lecz między wzorcami. Wyraźnie poczujesz różnicę i będziesz wiedzieć, czego już nie chcesz. Ten wybór pieczętuje stary cykl i definitywnie otwiera nowy, bez powrotu i bez żalu, tylko ze świadomością i oddaniem. To, co ma się wydarzyć, nie zostanie ogłoszone. Objawi się w codzienności, w prostym geście, w niespodziewanej rozmowie, w poczuciu głębokiej znajomości, które nie ma logicznego wyjaśnienia, lecz dotyka czegoś dawnego w tobie, czegoś, co zawsze wiedziało, że jeszcze nadejdzie i poczujesz delikatne wewnętrzne potwierdzenie, jakby coś mówiło, że wszystko jest w porządku, nawet bez natychmiastowych zewnętrznych dowodów. To poczucie bezpieczeństwa nie pochodzi z umysłu. Pochodzi z głębszego miejsca, gdzie prawda nie musi krzyczeć. To tam niebo cię dotyka i przygotowuje twoje serce na kolejny krok. Ten moment wymaga wrażliwości i obecności, bez pośpiechu i nadmiernych oczekiwań. To, co prawdziwe, zbliża się naturalnie, nie żądając, byś porzuciła swój spokój. Obserwuj więcej, niż mów.
Czuj więcej, niż tłumacz. Przekazy przychodzą przez odczuwanie, a ty uczysz się ich słuchać. Niektóre odpowiedzi przyjdą w formie ciszy, inne w postaci nagłej jasności. Nie kwestionuj zbyt wiele, gdy poczujesz pokój. Pokój jest pieczęcią tego, co pochodzi od Boga. Miłość, która się zbliża, szanuje twój czas. Nie przyspiesza i nie wprowadza zamętu. Ukazuje się poprzez stałość i objawia się stopniowo. Zauważysz, że nie jesteś już sama. Jeszcze zanim pojawi się jakiekolwiek konkretne potwierdzenie. Jest obecność, która ci towarzyszy, wzmacniając twoje wewnętrzne decyzje. To nie jest wyobraźnia, to duchowe zestrojenie. Gdy niebo idzie razem z tobą, serce to rozpoznaje. Nie wymagaj od siebie doskonałości w tym procesie. Prawdziwe oddanie dokonuje się po ludzku, z lękami, nauką i wiarą. Nie musisz być gotowa. Wystarczy, że będziesz dostępna. To, co nadchodzi, również jest w budowie i rośnie razem z tobą, nie wymagając masek ani zbroi. Czekaj spokojnie na kolejne znaki. Nie przyjdą, by wprowadzić zamęt, lecz by potwierdzić. Niebo zawsze potwierdza to, co posyła. Dlatego zachowaj otwarte serce i mocno postawione granice. Równowaga będzie twoją największą ochroną. W tym nowym czasie, który się rozpoczyna, wszystko, czego doświadczyłaś do tej pory, miało sens. Nic nie zostało zmarnowane. Ani łzy, ani cisze ukształtowały twoją wrażliwość i przygotowały twojego ducha, by rozpoznać to, co prawdziwe. Teraz nie akceptujesz mniej, bo poznałaś wartość całości. Zanim pójdziesz dalej, dziękuję ci za wysłuchanie. Za to, że pozwoliłaś tej wiadomości do ciebie dotrzeć. Jeśli coś poruszyło twoje serce, potwierdź to wezwanie z wiarą. Wypowiedz ze mną zdanie. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To potwierdzenie wzmacnia duchową więź i otwiera drogę do nowych objawień. Dołącz do nas w tym celu światła. Subskrybuj kanał świadomie. Włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnej wiadomości. Aniołowie nadal przemawiają, a kolejne filmy przyniosą ważne wskazówki. Bądź uważna na nadchodzące znaki, bo wciąż jest wiele do objawienia i